To się nazywa, wiecie jak? Poczuj się matką na święta. Tak to się nazywa. 24 pusto. Cały kalendarz otwarty. A co to? Jest pizzę. 30 prezentów? Ej!
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
To miały być spokojne święta. Mama by przygotowała pyszności, a my z Mają miałyśmy tańczyć przy choince. Ale coś poszło nie tak. Oglądajcie do końca. Mam super plan. Całe święto spędzę w łóżku. Z tabletem, na leżąco, ze śmiesznymi filmami, mandarkami i słodyczami. Będzie idealnie. Kto też potrzebuje odpoczynku od szkoły, ten daje łapkę w górę. Idę po kolejną porcję mandarynów. Kilka dni do świąt.
Ale źle się czuję. O!
La, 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 la. Mamo, co ci jest?
Przeziębiłam się, Aisza, bardzo źle się czuję.
O nie, a co ze świętami? Miałaś upiec świąteczne pierniczki. A wspólne ubieranie choinki? A co ze sprzątaniem, mamo? Miałaś przecież wysprzątać całe mieszkanie. Co teraz?
Aisza, jesteś już duża. Przecież mi pomożesz, prawda?
No chyba nie mam wyjścia. Co myślicie? Mam pomóc mamie? Od czego mam zacząć?
To może zacznij od sprzątania. I najważniejsze, Aisza, musisz zaopiekować się Mają.
Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie Maja! Ech, a miało być tak fajnie i takie spokojne miały być święta. Ech. A teraz muszę umyć okno. Kto mi pomoże?
Święta, święta idą święta. To się nazywa, wiecie jak? Poczuj się matką na święta. Tak to się nazywa. Wow. Ozdoby świąteczne muszą być. La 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 la. I gotowe. Teraz kolej na choinkę. Miało być tak.
Da, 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 da.
Uwielbiam ubierać dużą choinkę.
Ja też bardzo.
Śnieg pada, śnieg pada.
Ale my nie mamy śniegu.
Oj, no i co? Będzie przecież na pewno. Jingle bells, jingle bells. A niestety wyszło tak.
Aisza, kupimy dużą choinkę? Proszę.
No niestety, Maja. W tym roku będziemy mieli tylko taką choinkę. Jingle bells, jingle all the way. No i tak. Okienko numer 20. Jeszcze trochę mi tu zostało. Pusto. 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 22 pusto. 24 pusto. Cały kalendarz otwarty? Spokojnie. No nie wierzę. Maja, co to ma być?
To nie ja.
Tak, a kto?
Jak to kto? Święty Mikołaj.
Oczywiście. Musimy z Mają ładnie wyglądać. Mam takie opaski. Ciekawe, którą wybierze Maja? Tą z prezentami choinką albo rogi renifera. Maja, wybierz sobie opaskę.
Taką.
A ja będę prezentem i choinką.
Jestem reniferem. Ładnym reniferem.
Ta, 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 ta.
Jaką opaskę Maja wybierze? Tą z choinką i prezentami, czy tą z reniferem? Maja, wybierz sobie opaskę. Będziemy tańczyć.
Słucham? Ja nie potrzebuję opaski. I tak jestem ładna. Umaluj się.
No cóż, Maja ładna, a ja chyba będę reniferem. Ihoho! Bam, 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 bam. Napiszę list do Mikołaja. Jaki prezent poprosić? Nie będę prosiła zbyt dużo. Nie będę męczyć Mikołaja. 3 małe punkty wystarczą. Koń prawdziwy będzie u nas mieszkał w ogródku. Karma dla konia i dla mnie małą czekoladkę. I już. Aisza. Zapytam się Mai. Może też chce napisać list do Mikołaja. Maja! Maja, chcesz może napisać list do Mikołaja? A co to?
Jest piszę.
Ile poprosiłaś prezentów?
Mało poprosiłam. I 10 prezentów.
30 prezentów? Ale zaszalałaś. Mikołaj na pewno spełni twoje życzenia. Mhm. Czyli tak, mieszkanie wysprzątane, choinka ubrana, list do Mikołaja napisany, pierniczki! Musimy razem z Mają upiec pierniczki. Myślałam, że to będzie super zabawa. Pieczenie pierniczków. A co wyszło? Sami zobaczcie. No co, Maja, gotowa do pieczenia pierniczków?
Tak!
Ej! Maja!
Ej!
Ja chcę mieszać.
Ej!
Maja, złoż za mnie. Czuję, że nic z tych pierniczków nie wyjdzie. Maja. Ej! Już.
La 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 la, la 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 la.
A i co robisz?
Pączek taki.
Kupa, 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 robię.
Moje pierniczki gotowe. I do piekarnika. Taka zmęczona jestem. Nie wiem, jak mama wytrzymuje. Zostało mi pomyśleć życzenie. A wy o czym marzycie? Właśnie teraz macie szansę na spełnienie marzeń. Patrzcie na kulę i pomyślcie życzenie. Ja już wymyśliłam, a wy? Kochani, życzę wam radosnych świąt i wesołego nowego roku! Do zobaczenia, pa pa!